Influencerzy udają, że pracują.
To jest w ogóle jakiś hit. Mam nagrywki dzień przed wylotem do Afryki.
Przyszły mi walizki.
Bardzo mnie ciekawi, jak moje dziecko zareaguje na mnie w stroju świętego Mikołaja.
Nie no, przegiąłeś pałę z tą maszyną życia, chłopie.
Witam Was, kochani, na moim kanale. Long time no see. Ja wiem, ale jakoś nie mogłam się przekonać do tego nagrywania na YouTube przez jakiś czas, nie miałam nawet o czym i sądzę, że to jest dobre pierdzielnięcie i wejście smoka, zrobić e, vlog e, na wyjazd do R P A. Dokładnie, kochani, szykujemy się na wyjazd do rodzinki, jedziemy po raz drugi do R P A. Rok temu byliśmy na trzy miesiące, teraz będziemy lecieć na sześć tygodni. I can't wait. Ostatnim razem się skupiliśmy bardziej na takim zapoznaniu się z rodziną, wiecie, nie chciałam im wparować na chatę z kamerą. A teraz będziemy się skupiać bardziej na może podróżowaniu, będziemy coś zwiedzać i na pewno będę więcej nagrywać z tego wyjazdu. Wiadomo, już się zapoznałam dobrze z tymi wszystkimi ludźmi, nawet znalazłam przyjaciółkę, no mam przyjaciółkę, mam przyjaciółkę z R P A. Nazywa się Pumi, jest przesłodka, kocham ją i nie mogę się doczekać, aż zobaczę wszystkich, tak się za nimi stęskniłam, że to jest po prostu szok. To jest po prostu szok.
Przedłużyłam sobie włosy przed wyjazdem, czuję się przepięknie, jestem ready.
Słuchajcie, walizki mają mi przyjść za dwie godziny albo za godzinę. Kupiłam już wszystkie, wszystkie prezenty dla rodzinki i dla przyjaciół. Tak naprawdę wszystko już poukładane leży na miejscu, co wybieram, co y, pakuję. Mm, już zrobiłam oczywiście selekcję wszystkiego. Ja od kiedy urodziłam dziecko, słuchajcie, jestem osobą, która musi mieć wszystko na tip-top, po prostu tak, tak musi mieć. A kiedyś byłam strasznie nieogarnięta, ok- okropnie. Ale słuchajcie, jak na przykład przychodzą sytuacje stresowe, to ja nadal jestem taka sama, że wyłącza mi się mózg i nie ogarniam po prostu niczego i strasznie dużo, dużo robię błędów, zapominam, ale jak coś chcę, żeby było dobrze zrobione i jak coś y, planuję, na przykład taka podróż, to ja się do niej przygotuję na tip-top. Tak o. No to co, kochani, zapraszam Was serdecznie na vloga. Będziemy się szykować razem, pakować, przygotowywać e, na podróż do Afryki. No, także spędźcie ze mną te kilka dni przygotowań i słuchajcie, jest mega napięty. Nie, no jest taki galimatias, słuchajcie, zaraz Wam opowiem. Ogółem mówiąc, ja dzisiaj już muszę być spakowana. Ja muszę spakować siebie i Naomi, bo Lechu jest dzisiaj w pracy. No Lechu wiadomo się spakuje sam. Jest czwartek, lecimy w niedzielę, a ja muszę być już dzisiaj spakowana, ponieważ słuchajcie, jutro jadę do Warszawy nagrywać em, setki do e, kanału na YouTubie na Glow Up. Zresztą możecie sobie tutaj zobaczyć. To co, moi drodzy, pakujemy się. Pakujemy się.
Pokażę Wam, co mam w mojej e, torebuni. Spray do rąk, krem do rąk, spray do buzi, żebym nie zionęła rodzince pod takim locie. Dental floss, słuchawki i pomadka. Torba na tablet jest.
Warto paszporty też wziąć. Przyszły mi walizki. Będziemy je odpakować. Dziękuję, Puccini. Przecież to są walizki marzeń. Piękne są. Ogromne. Tutaj jeszcze jest w środku mała waliza. Tutaj na rogach mają e, aluminiowe narożniki. E, I też chyba ramę? Nie, ramę mają plastikową, ale mają narożniki e, metalowe. Okej, dostałam jeszcze e, takie torby, pokrowce na walizki. To są pokrowce na te większe walizy. Czyli tak, ogólnie mówiąc, mamy po jednym secie, po jednej małej i po jednej dużej. Na tę dużą mamy pokrowce. O takie. I Jezus, kaczki tutaj na mnie. <laughs> Mamy kaczki i one tutaj są w ogrodzie i widzą, że coś się rusza w tym, w domu. I podchodzą pod ten, pod ganek i kwaczą. Kwak, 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 kwak. Halo? O, mają dynię! <laughs> Proszę jeść! Proszę jeść! Grzecznie. One tutaj jak właśnie jest... E, co? Się patrzą tak na mnie tak. E, one tutaj właśnie stoją, widzą jak się ktoś rusza w domu, to podchodzą pod ganek i kwakają. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Słuchajcie, nigdy chyba nie miałam zestawu takich porządnych walizek. I są przepiękne. Wyglądają naprawdę przepięknie. Teraz się będę bała, żeby ich nie zniszczyć. To co, pakujemy się, co? Jest godzina dwudziesta, a ja zaczynam pakowanie do walizek. Let's go! Zaczniemy sobie od bagażu podręcznego Naomi. Mam tutaj piżamy, jakieś dłuższe ubrania, e, bluzę, krótsze ubrania, bo w Abu Dhabi, jedziemy przez Abu Dhabi, będzie gorąco, już sprawdzałam. Oczywiście też skarpetki. Duża, wielka paka e, chusteczek e, nawilżanych, to nam się wszystkim przyda, mi się wydaje. Teraz przejdźmy sobie do takich fajniejszych rzeczy, czyli do snaków. Ja kupowałam takie batoniki, one są w Rossmannie. To jest taka miazga owocowa, Boby Snaile, e, czekoladki. Taka jakby zdrowsza wersja czekoladek. Tutaj mamy następne Boby Snaile. E, Boby Snaile malinkowe. Mam jeszcze biszkopciki takie malutkie, one się fajnie mieszczą do rączki. Zobaczcie, jakie one są malutkie. I coś na czarną godzinę, czyli Kinder Jajo. To jest na czarną godzinę. U nas nie ma czegoś takiego, że są jakieś restrykcje, jeśli chodzi o jedzenie. No.
Także ze snaków to jest wszystko. Wiadomo, my będziemy lecieć bardzo długo i w tych y, samolotach będzie jedzenie dla nas zapewnione i dla Naomi również, więc super. Plus y, na lotnisku pewnie będziemy coś jeść na kolację, no bo na lotnisku w Abu Dhabi będziemy o godzinie dziewiętnastej, to akurat na kolację pójdziemy gdzieś. Tutaj mamy konwersację z Lechem, bo y, Lechu nie wie, czy wziąć większą troszeczkę walizkę, czy mniejszą podręczną, bo słuchajcie, pakuję PlayStation. I ja się pytam, Boże chłopie, a co ty, jak, jak ty w ogóle swoje jakieś personal stuff zabierzesz, jakieś, nie wiem, ubranie na zmianę, jakieś rzeczy do pielęgnacji? A on mówi, ale ja nic nie potrzebuję.
What?
No tak powiedziałeś.
Nie, powiedziałem, że wszystko się, y, się zmieści.
People in therapy are often there to deal with people in their lives who won't go to therapy. I have a job, it's actually quite fulfilling. Though my hairline is thinning, I barely do anything else. I read self-help books, I do meditation, walks in the woods, a new destination. I sit with my feelings. Sometimes I'm even journaling. I got a full-time job, though no one pays me. And it's all thanks to you.
<laughs> Okej.
O, dzień. Jakiś problem masz?
Nie mam problemu. A będziesz ćwiczył?
Wiem.
Mm.
Bratem.
PlayStation jest, czy jeszcze nie?
Mm.
Ale jest maszyna do szycia. Nie no, przegiąłeś pałę z tą maszyną do szycia, chłopie. Prezenty numer jeden, czyli kategoria jedzenie. Mieszanka krakowska galaretki w czekoladzie, pierniczki nadziane, kocham je, ptasie mleczko, totalny klasyk y, polski, marynarze, czekotubka, y, kupiłam jeszcze trzy, ale zostały zjedzone. Nim dwa żelki soki, kocham je, są najlepsze na świecie. Kasztanki.
Dwie y, czekolady wedlowskie, jedna truskawkowa, a druga klasyczna mleczna. Druga kategoria, czyli prezenty dla sióstr Lecha. Jedna siostra Lecha jest półtora roku starsza od Naomi, jakoś tak, półtora, dwa, więc będzie ostro. Kupiłam im Tamagotchi. Kupiłam jeszcze im y, takie Polly Pocket. Coś, za co mnie mama Lecha zabije, czyli slime. Kupiłam dosłownie taką pakę slime'u, bo ta starsza siostra, yy, znaczy no ta starsza młodsza, ta, która ma osiem lat, yy, chciała bardzo slime.
Mamy następny dzień, słuchajcie, jaka akcja. Lechu. Lechu musiał mi dowieść kamerkę, bo dosłownie ją zapomniałam z domu. Pojechałam sobie Uberem już na pociąg, więc jestem mega wdzięczna Lechowi, że ją wziął. W ogóle nagrywam z kibla w pociągu, bo siedzi obok mnie pan i trochę by było dziwnie, niezręcznie, jak zaczęłam gadać do kamery. Let's go, lecimy do Gabrysi.
Jestem w Warszawie, idę pozałatwiać jeszcze kilka spraw i lecimy do Gabi. Dzień dobry. I nasza Paulusia. Hello.
Nie pokażę się.
Dobrze.
Się mówi odwracając.
Wstyd ci? Na moim kanale się ten pokazywać?
A to do ciebie to się pokażę.
Dobrze. <laughs> To jest taka słodka kobitka. Robimy ostatnie poprawki, lecimy do studia, nagrywamy setki i też szykujemy się od razu na jutro, bo jutro będziemy jeździć po domach i rozdawać prezenty.
Każdym też możemy do kamery ale też możemy do telefonu, bo na telefonie będzie na siedem TikToków podzielonych. Tyle ile filmików z ludźmi, tyle ile TikToków będzie.
Ja też już jestem gotowa. pięć godzin nagrywek. Słuchajcie, muszę nagrać teraz story z Gabrysi, bo zesra się na rzadko. Masz.
<laughs> To już jest koniec.
Daj mi to!
Aha.
No i tak wygląda praca właśnie na planie.
No i to by było, kochani, na tyle z naszej przepięknej historii. Nie, no dobra, co ja gadam.
Idziemy teraz na zakupy, bo musimy kupić kilka rzeczy, które będą potrzebne nam jutro przy nagrywkach rozdawania prezentów i chodzenie do Was do domów, na chatę będziemy wbijać się ludziom.
Że ja nie wiem, czy będę łącznie Nie znam tej gry.
Taki jest nasz plan. No po prostu tutaj co się działo, siedzieliśmy i oglądaliśmy film The Glow Up Show, Metamorfozy, pierwszy odcinek na YouTubie i komentowałyśmy i to będą y, przebitki. Spadamy na zakupsy! Rzeczywiście jest luksusowo. Dziewczyny mówiły, że Galeria Młociny jest luksusowa. Zgadzam się.
W Kielcach takiej nie macie, co?
W Kielcach nie mamy.
A ja wam powiem, a u nas w Warszawie? U nas w Warszawie takie mamy.
Mhm, macie. Y, teraz Rossmann czy Sephora?
Rossmann i Sephora. Sephora najpierw kalendarz. Sephora pierw. Jest drogi mają.
Tutaj są jakieś kalendarze adwentowe. Ritualsa, wow. Ten jest bardzo popularny kalendarz. O kurde. Dobra, nieważne. Ej, to jest chyba najładniejszy Rossmann, jaki widziałam. Jest śliczny.
Weźmiemy Pimple Patches. Dobra, witamina C. Mamy tutaj całą listę. Mi się super z witamina C z The Garniera sprawdzała, także weźmiemy
Tu jest Garnier.
Też jest fajna, no.
tą.
I mamy te płatki.
Ona jest mega.
Yy, Boże. Yy.
Co mamy?
Plastry na yy, pryszcze. Gwiazdki, dress code.
Aha.
Mhm.
Czy coś, na, coś, coś do cery, yy, coś do cery trądzikowej.
Pozdrawiamy Maciusia. Maciuś?
Do cery trądzikowej.
Czy ty masz?
Ja wiem, ja wiem, co może być.
No weź.
Zmija, takie serum jest. Ono Biotykami do skóry problematycznej jest zarąbiste.
Z, m,
Zawsze jak mnie wysypie, to kupuję, jest na promocji, kupiłabym sobie, ale mam dużo i nie
Dobra, to to.
I masz piękną cerę.
mam pieniędzy.
Czyli bierzemy taki kalendarz adwentowy z Douglasa.
Lecimy do Flying Tiger po dodatki do nagrywek, czyli na przykład wstążki, bo będziemy robić różne e, challenge dla naszych wygranych, e, jak będziemy u nich w domu.
Kalendarz adwentowy. Aha. Galaretka mięsna.
E, I na przykład jednym z, jednym z challenge'em na przykład będzie ten, kto najszybciej zawiąże ileś tam paczek chyba, tak to było, e, ten wygrywa. No i wiele innych, także zapraszam na e, kanał The Glow Up Show. Tam będzie się to wszystko działo. No tak, zdecydowanie weźmy to.
Przyda się?
Markery bierzemy też. Bierzemy dwie czapki Świętego Mikołaja. Będziemy brać trzy domki i my nie wiemy, czy one są w ogóle połamane, więc weźmiemy trzeci na zapas, jakby brakowało części.
Jesteś już prawie Mikołajka.
Jest dwudziesta druga, skończyłyśmy dzisiaj dzień roboty. Jeszcze idziemy zjeść, ale to przyjemne. Oh yeah. To już jest koniec na dzisiaj. Nie wiemy, o której skończymy pracować. Widzimy się jutro. Bye! To jest w ogóle jakiś hit, że ja mam nagrywki dzień przed wylotem do Afryki. Cały dzień nagrywek do dwudziestej drugiej. Dosłownie dzień przed wylotem do Afryki. Good morning. Jest godzina siódma. Poszłam spać o godzinie trzeciej trzydzieści. Albo i później. Trzecia coś. Koło, no nawet koło, no trzecia trzydzieści lub później. Nie mogłam zasnąć. Ale za to zrobiłam sobie loki na skarpety. One się jeszcze tutaj kiszą, <laughs> żebym ich nie rozwaliła, ale już widzę, że chyba mi się tutaj trochę odgniotło. O, i tu też mi się tak odgniotło, ale to trudno. Chyba będą ładne. Muszę jeszcze posprejować, żeby to się trzymało. Ja będę robić jeszcze odprawę online, check-in przed wylotem. Mam nadzieję, że wpiszę wszystkie dane poprawnie. Wow, chciałam przebitkę zrobić. Otwieram laptopika, a on jest...
Ja
Ładuje się, nie chce się włączyć.
nie dam rady. Influencerzy udają, że pracują.
Ja robię odprawę online. Zrobiłam sobie loki na skarpetki Gabrysi. Zobaczcie, jak one pięknie wyszły. Dosłownie zawinęłam sobie na skarpetę to.
I love it. Przepiękne. Kolejny dzień w pracy, słuchajcie. Taka, wybrałam sobie taki zawód.
Tak! Tatuś trochę pojadł.
No, to idziemy nagrywać. <laughs> Idziemy nagrywać y, ten y, pierwszy, pierwszy prezent, pierwszą y, naszą zwyciężczynię. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Ale to wszystko będziecie mogli zobaczyć na y, kanale The Glow Up Show.
Jestem przystojna?
<laughs> Myślę, że będzie mocne. No nie będę tam wchodzić z moją kamerą, bo tutaj mamy inne rzeczy do nagrania, ale będę wam mówić mniej więcej, jak się czułam po każdym z tych nagrań. No.
Let's go!
Nagrywek czas dobiegł końca. Wchodzimy już do domu do Gabi. Gabi, dziewczyny, jak się czujecie?
Świetnie.
Ale słuchajcie, zaraz wejdziemy na górę do e, mieszkania Gabi, gdzie jest Lechu z Naomi. I bardzo mnie ciekawi, jak moje dziecko zareaguje na mnie w stroju świętego Mikołaja.
Boże, pięćdziesiąt.
Wszystko okej? Mhm. Ładnie mama wygląda? Podoba ci się? Ładną mam brodę? Nie? <laughs> Nie?